Panie nasz Boże, składamy Tobie dziękczynienie za plony, która ziemia wydała dla naszego dobra i za działanie Twojej opatrzności. Sprawa.
Wszystkie. Niechaj sławią Cię narody. Niech
Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową.
i z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Wykorzystajta każdą silę sposobno, bo dnie są złe. Dlatego też nie bądź ta nierozsądne, lecz usiłujta zrozumieć wolę Pana Najwyższego. A nie upsijajta się z winem, bo to jest przyczyną rozwiązłości. Ale napełniajta się duchem, przemawiając do siebie nawzajem w psalmach i w hymnach, i w pieśniach pełnych ducha, śpiewając i wysławiając Pana w waszych sercach. Dziękujta zawsze za wszystko Bogu Ojcu w imię Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Świętym, w chwale Boga Ojca. Amen.
Módlmy się.
Moje jest pokarmem, a krew moja jest napojem. Jam jest chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Kto pożywa ciało i krew moją,
Szanowni Państwo, stajemy u progu jesieni, by tak jak od pięćdziesięciu prawie lat niezmiennie tu w Lelisie świętować Dzień Dziękczynienia. Dzień Dziękczynienia, który u nas jest to, sprowadza się do święta, do wydarzenia, jakim są dożynki regionalne na Kurpiach. Tak jak wcześniej powiedziałem, to się dzieje już od pięćdziesięciu lat, bo w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku po raz pierwszy w Lelisie, właśnie na terenie gminy Lelis, tej kurpiowskiej gminy, miało miejsce to piękne wydarzenie. Proszę Państwa, tym wydarzeniem chcemy dać wyraz naszego szacunku. Szacunku i wdzięczności dla ciężkiej pracy rolnika i jego rodziny. Jest czas pracy, czas wysiłku, czas trudu, ale jest również czas świętowania i radości. I to właśnie jest ten dzisiejszy dzień. Święto dożynek, dożynkowe tu w Lelisie. Szanowni Państwo, pragnę Państwa ogólnie w tej chwili powitać, jak również życzyć, aby ten dzień, żebyście Państwo przeżyli jak najpiękniej i tego Wam z głębi serca życzę. trzydzieste drugie dożynki regionalne na Kurpiach uważam za otwarte. Dziękuję bardzo.
Brawo, oczywiście. Dziękujemy.
Przyjmij ten chleb, gospodarzu, złotko naszej ziemi, już zebrany w trudzie żniwnym rękami naszymi.
Przyjmij ten chleb, gospodarzu, nie jest go wiele. Dziel go mądrze i sprawiedliwie, by starczyło dla wszystkich.
Starościno, starosto, dziękuję Wam za ten bochen chleba i obiecuję, i obiecuję, że będę go dzielił tak, żeby wystarczyło go dla wszystkich, dla każdej wyciągniętej dłoni. Dziękuję bardzo.
Tego lata zechcesz mnie, życie to są piękne chwile, kolorowe jak motyle. Tylko że że jesienią zechcesz mnie, życie to zimą będę kochać cię i rozgrzeje serce twe. A teraz, moi mili kochani, brawa dla was! Słowiańska i słowiańska ruszy pod dachem gwiazd. Panie i panowie, tak jak my Romowie, rzućcie precz niedolę.
Mało lat.
Siedziałby do końca, do ostatniego gościa na imprezie i wiesz.
Jeden, góra, kto nie skacze, ten zamula. I trzy, dwa, jeden, góra, kto nie skacze. Zmienił moje życie. Nieświadomy byłem. Ze mną tańcz, tyś najpiękniejszą z pań, na ze mną, chodź tu na taneczny krok. Numerek albo dwa, do góry ze mną skacz. I tak przez całą noc, bo u mnie nie ma, że stop. Nie ma, że stop.